<clears throat> Dzień dobry, witam uczniów klasy ósmej na naszej kolejnej lekcji dotyczącej projektów multimedialnych. I dzisiaj taki temat o nagrywaniu zawartości ekranu. Czyli dokładnie o tym, co ja robię w tej chwili. Bo ja w tej chwili właśnie nagrywam zawartość ekranu, z czego powstanie filmik. A ten filmik potem ukaże się na YouTubie, co można zobaczyć. Zresztą oglądacie, widzicie. Od czego tutaj zacznę? Zacznę od tego, że tutaj nam autorzy piszą, że w niektórych wersjach programu Microsoft PowerPoint można nagrać zawartość ekranu. Tutaj jest pokazany fragment interfejsu tego programu. O, jest wideo, multimedia, wideo, dźwięk oraz nagrywanie zawartości ekranu. Niestety ta opcja jest dostępna no tylko właśnie już w tych nowszych wersjach programu Microsoft PowerPoint. Jeżeli ktoś ma, to jak najbardziej taka opcja występuje. Natomiast w starszych tego nie ma. No na przykład ja tutaj otworzę sobie o, starszą moją. Widzimy, że tutaj we wstawianiu w klipie multimedialnym mamy tylko film i dźwięk, nie mamy tej trzeciej opcji. Nie ma jej. No bo nie było. Po prostu każda nowa wersja programu, w każdej nowej wersji coś tam się dokłada. I tak to jest między innymi z PowerPointem. No ale to też nie jest problemem, bo jeżeli nie mamy takiej opcji, możemy to no, zrobić na przykład przy pomocy programów zewnętrznych, takich, które nie są w PowerPoincie, ale można je sobie pobrać z internetu. Takim programem, programem, który ja nagrywam, to jest, no tutaj sobie pokażemy FreeCam osiem. Tu jest strona z tym programem. On tak wygląda, zaraz Wam pokażę zresztą na screenach. Jest to wersja darmowa i o, tak to wygląda. Można nagrywać swój screen. Tu się właśnie tu jest pokazane, że jeżeli włączymy sobie, znaczy najpierw sobie taką rameczką ustawiamy zakres, znaczy co nam będzie nagrywał, może być cały pulpit, może być fragment tylko. I kiedy klikniemy sobie ten czerwony guzik, program zaczyna odliczać od trzech, dwa, potem jeden i w tym momencie zaczyna się e, nagrywanie. Kiedy nagranie skończymy, to yy, znaczy kiedy chcemy skończyć, wciskamy klawisz Escape. I wtedy nam się automatycznie nagrywanie kończy. Potem jest zapisywane. Yy, Taki film można potem sobie, to właśnie save as video albo upload to YouTube. Tutaj zapisujemy sobie na dysku nasz film, a tutaj tą opcję możemy od razu wysyłać do serwisu YouTube. I tutaj mamy jeszcze wersję Pro, bo to jest wersja darmowa. Natomiast wersja Pro, jak tam trzeba płacić, to on już ma troszkę więcej opcji, już tu mamy jakąś edycję, tutaj coś możemy sobie więcej rzeczy zrobić. Tutaj jeszcze właśnie, o, w tych naszej prezentacji, niekoniecznie prezentację, tylko nagrywanie ekranu. O właśnie, tak wygląda ikonka tego programu FreeCam. No. I dokładnie kiedy program już się nagra, kiedy już zakończy się, to on sobie eksportuje te dane. Tu mam pokazane, mogę sobie jeszcze go otworzyć, mam czas tego filmu. Są tam pewne drobne elementy do edycji, no ale ja ich w sumie nie próbowałem, bo nigdy nie miałem na to czasu. Innymi programami edytuję sobie, tam ewentualnie jakieś zmiany wprowadzam. <clears throat> Po zapisaniu właśnie tak to wygląda. Można sobie ten film odtworzyć. No tak, a tak się uruchamia. Jak kliknę tą ikonkę z początku, to mi się pokazuje taka tabelka New Recording albo szukać obecnych nagrań. Zawsze sobie klikam to New Recording i, i wtedy właśnie o się pokazuje taka ramka. Tak? Ja sobie akurat w tym momencie sobie tylko to New Recording zaznaczyłem, tylko fragment pulpitu, można sobie cały, tutaj są takie, takie o, do rozciągania. To jest ta jedna opcja tego, znaczy jedna opcja nagrywania ekranu. Yy, ale tych programów tak naprawdę jest dużo, bo yy, o, jak sobie tutaj, jak sobie włączyłem, wpisałem sobie nagrywanie ekranu, to na takiej stronie komputer świat kropka p l mamy tutaj najlepsze programy do przechwytywania ekranu yy, i tak dalej. No, wtedy, kiedy ja szukałem jakiegoś programu do nagrywania, to tego artykułu jeszcze nie było, bo artykuł jest z trzydziestego marca. Eee, także sobie znalazłem wtedy troszkę in, inny program, wcześniej zacząłem go testować, właśnie ten FreeCam, a tutaj mamy jeszcze inne propozycje, tak, tak, jakiś tam Greenshot, ShareX, one są opisane tutaj, no, są, widzimy, o, jeżeli sobie klikniemy o nowej karcie, to nam się pojawi o, strona tego programu z opisem również, jak to wygląda, prawda? Jak to się, jak to się używa.
Yy, tak więc no, z tym nagrywaniem to tak to wygląda. O, tu jest nagrywa- pokazany przykład e, Scratcha. Jakiś ktoś tam pokazuje w Scratchu. Po prostu kręci filmik instruktażowy, jak jakiś tam skrypt. Napisać tu akurat jest, widzę, że z kwadratem, sześciokątem, tak, definicję, czyli definiujemy te figury, potem je tutaj wstawiamy do skryptu, żeby program wiedział. I następnie tutaj widzimy, że tu mamy to, można to sobie poobrabiać hmm, jeszcze i, i do prezentacji wstawić przede wszystkim taki klip filmowy. No a czy jeżeli nie mam tej opcji o tutaj, która była, to co, co wtedy zrobić? No nagrać filmik innym programem i można go również wstawić do prezentacji. I jeszcze jedna rzecz, e, mianowicie e, można skorzystać sobie z konta outlook kropka com w Microsoftu, zalogować się tam, zarejestrować, tam są y, programy Office'a, łącznie z PowerPointem. Y, Można sobie z nich korzystać. Y, Ja akurat nie korzystam, bo mi się ta strona wybitnie nie podoba. Mieliśmy problemy. Ja i uczniowie klasy szóstej, jeszcze jak chodziliśmy do szkoły, ta strona się blokowała, to jest, jakieś było brak dostępu, nawet mnie zablokowało. Tak, zdenerwowałem się i jednak ja używam w moim przypadku, jest inna opcja, popatrzmy sobie tutaj na Google, jak jeszcze sobie klikniemy te, te, te kropeczki. No, dlatego mamy tutaj arkusze, prezentacje, yy, mamy dokumenty. Jeżeli sobie kliknę prezentację, jeżeli sobie tutaj kliknę, to otworzy mi się yy, <clears throat> po prostu taki form prezentację. Yy, Dam sobie pusty, prawda? O. I mam na, na online mam po prostu program do robienia prezentacji. Można sobie tutaj zrobić, on może nie ma tylu opcji, co, co PowerPoint, ale jak najbardziej ma. Hmm, można tu różne rzeczy dodawać, można i filmiki wstawiać, i no, formatować tak samo, prawda? To tło na przykład yy, animuj, no już, już tak teraz przedtem sobie wstawiłem w poprzednim to moje niebo. No, ma jakiś tam układ, y, motyw, prawda, jakiś, no, jest tego. I jeżeli sobie to zaznaczymy, znaczy, zaznaczymy, jeżeli sobie zrobimy jakąś prezentację, tu nam się otwierają jakieś tam y, Pliki, to można sobie ten plik po prostu, dajemy nie zapisz, tylko pobierz, Microsoft PowerPoint i wtedy no, zapisujemy go sobie po prostu na dysku z tym rozszerzeniem P P T X. Tak? Że tutaj, no jest tutaj, można, można, można sobie tutaj właśnie wiele. Zmień tło. O właśnie, zmień tło. Popatrzmy, możemy sobie zmienić tło. Pamiętacie, jak Wam pokazywałem te chmurki? Widzimy, tu mamy kolor biały. Możemy wybrać obraz, tak? Wybierz obraz i teraz popatrzcie, mamy prześlij z aparatu. Jeżeli sobie zaznaczymy aparat, to będzie nam chciał y, kamerkę wyłączyć, czyli żeby nam zrobił zdjęcie bezpośrednio w tej chwili. Z U R L, y, czyli z jakiegoś adresu y, internetowego. Zdjęcia z dysku Google. Popatrzmy, z dysku Google akurat ja tam umieszczałem zdjęcia. Jeżeli, o, no to widzimy, mamy jakieś, prawda, y, to mi tam ktoś tam mi wysyłał. Zdjęcia z kolei, o, to z kolei, które ja kiedyś umieszczałem, stare już zdjęcia, o, widzimy, też mogę sobie y, tutaj to pobrać. No, także, mm, no i można oczywiście przesłać. Jeżeli damy prześlij, patrzmy, przeglądamy i tutaj popatrzmy, mam, mam te swoje chmury, otwórz. O, jest przesyłany plik. Gotowe. No gotowe. I możemy sobie robić prezentację również tutaj, a potem ją zapisywać. To tyle na dzisiaj, bo kolejny temat, to, czyli klipy, znaczy montaż filmu, to jest trochę dość, dość rozległy temat. Ja to sobie zostawię na następny raz. Montaż filmu, czyli Movie Maker, Windows Movie Maker albo Windows Live Movie Maker, to będzie następnym razem. Dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia za tydzień.